Siemanko YouTube, z tej strony Karol, witam Was na kanale Trzymaj Ten Kurs. W dzisiejszym odcinku będzie recenzja sprzętu treningowego. Będzie to xbag, oto on tak wygląda, od firmy D B X Busido. Pokażę Wam parę ćwiczeń, ma on bardzo szerokie zastosowanie. Chciałem zaznaczyć, że recenzja nie jest niczym sponsorowana, jest to moje prywatne doświadczenie na temat tego sprzętu. Zapraszam Was do krótkiego materiału. Xbag jest bardzo uniwersalny, tutaj zawiesiłem go na pasie. Obciążenie może być do czterdziestu kilo, więc naprawdę przy takich ćwiczeniach podstawowych jak podciąganie, dipy, możemy się świetnie dociążyć. Jeżeli nie mamy pasa, to możemy go po prostu zawiesić na jakiejś lince lub tak naprawdę złapać między nogami. Jest to bardzo wygodny sprzęt. Miałem bardzo dobrą pogodę, niewielki mróz, około minus trzech stopni, dobra pogoda do treningu street workout. Jest to bardzo bezpieczny sprzęt, do tego bardzo ekonomiczny. Może nam zastąpić naprawdę hantle, ketle. Możemy tam włożyć pięć, dziesięć, piętnaście kilo. Jest bardzo też prosty w utrzymaniu, w czystości, łatwo się go myje, wystarczy wyjąć wkład, umyć go po prostu pod prysznicem. Dla mnie jest to numer jeden, jeżeli ktoś by zacząć chciał treningi jakieś w domu. Tak, jeżeli nam spadnie na podłogę, nic się nie stanie, wypełnić go możemy czym chcemy, czy to mają być kulki metalowe, czy piach, którego wchodzi około piętnastu kilo. Jest to sprzęt bardzo dobry na wyjazdy, możemy go złożyć, napełnić dopiero na miejscu. Tu pokazuję zastosowanie z użyciem aeroslingu. Tak, możemy go użyć jako jakieś tam obciążenie przy różnego rodzaju wyciągach. Teraz takie klasyczne wiosłowanie z X-Bagiem. Warto mieć dwie, dwa takie worki. W dalszej części pokażę ćwiczenia takie dosyć pospolite, tego jest bardzo dużo w internecie, można zobaczyć. Ja tu pokazuję tylko dla przykładu uniwersalność tego sprzętu. Szczerze polecam. Tak jak mówiłem na początku, recenzja nie jest niczym sponsorowana. Zapraszam Was do oglądania dalszej części materiału. Do usłyszenia.